Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w czytaniu wspólnym na tydzień od 28 sierpnia poniedziałku do niedzieli 3 września. Zobaczymy, jakie są energie na ten tydzień. Dla odmiany używając The Radiant Tarot, który podbił moje serce. Czytanie jest dla wszystkich, niezależnie od znaku zodiaku i innych cech. <laughs> Zobaczmy, jaki tydzień przed nami. 9 mieczy w samym środeczku, 3 miecze, rycerz mieczy, dużo powietrznej energii na razie nam wychodzi, 4 kielichy, nie, 5 kielichów, <clears throat> król kielichów, 2 kielichy i 2 buławy. Nie mamy denarów w czytaniu, nie mamy wielkich arkan w czytaniu. Mamy powietrze razy 3, wodę razy 3 i raz ogień. Przy czym powietrze otwiera to czytanie i jest też tą środkową kartą. Powiem tak. Początek może być w jakiś sposób bolesny, bo jest tutaj dużo takiej energii związanej z stresem, niepokojem, a ciągłym myśleniem o czymś, może nawet takim trochę obsesyjnym kołowrotem w myślach. Jest to oczywiście zawsze próba poradzenia sobie z rzeczywistością i z tym, co ona przed nami stawia. Przy czym bez pamiętania, że nasze myśli są tylko pewnym odwzorowaniem rzeczywistości, jej interpretacją, jesteśmy utopieni, <laughs> tak? To znaczy nie ma jak wybalansować umysłu, bo on, jeżeli będzie bezkrytycznie wierzył we wszystko, co wyprodukuje, to schodzi spiralą w dół. <clears throat> Oczywiście są możliwe ruchy odwrotne też, spiralą do góry, przy czym mam wrażenie, że wtedy rzeczywistości jest łatwiej to przełamać, ale są takie stany. Oczywiście, że są takie stany. Tutaj mamy sroczkę, która się trochę dołuje, patrzy w dół, ma te 9 mieczy, ma jakiś problem.
I kombinuję, jak go rozwiązać. I znów, to nie zawsze tak jest, że 9 mieczy nic nie daje. Ono czasami jest bardzo konstruktywne, w takim sensie, że można tutaj wypracować błyskotliwe rozwiązanie, ale to wymaga ogromnego wysiłku. To wymaga ogromnego opanowania. To wymaga wielkiej syntezy. To wymaga też tych nieprzyjemnych warunków, o których <laughs> mówiłam na początku i które można podsumować jako ciemność i ciśnienie. Więc jakiś tutaj taki proces będzie nas dotykał w tym tygodniu. Myślę, że w miarę jak ten tydzień będzie trwał, będziemy sobie coraz lepiej z tym radzić, bo te karty tak zaczynają się bardzo grubo i właśnie powietrznie, ale potem przychodzi pewna dobra nowina, jakieś opanowanie i więcej woli życia. Dalej mamy trzy miecze. No widać, o co tu chodzi, nie? Mamy miecze wbite w serce w taki dość perfidny sposób. Jakby przyszpilające je ze wszystkich stron. Więc coś nas tutaj boli, uwiera i wymaga uzdrowienia. I ta nadzieja uzdrowienia jest na tej karcie pokazana jako ten piękny niebieski kwiat. No, ale żeby to zrobić, to trzeba objąć te miecze swoją uwagą, nie odwracać się od trudnych, trudnych spraw, które nas dotykają. To jest warunek. Nie bez przyczyny ta karta nazywa się rozpoznanie. Czyli widzimy to, co jest problemem, widzimy to, co nas boli, widzimy to, co wzbudza w nas smutek i być może postanowimy coś z tym zrobić, ale widzenie jest pierwszym warunkiem. Widać tutaj dalej goniące myśli, rycerz mieczy, tu jest jakaś wola działania. Możemy być trochę, <laughs> mam wrażenie, w rozkroku. Mamy tu sporo smutku, a smutek raczej unieruchamia, smutek przytrzymuje, smutek nas, nie chcę powiedzieć, że paraliżuje, ale właśnie zwalnia, wycisza. Więc tutaj widać taką trochę walkę umysłu, który chce ruszyć do przodu i coś z tym zrobić, moim kłopotem, z tą moją zagwozdką, tak? A sercem, które jest gdzieś mocno zanurzone w stracie, w poczuciu, że Teraz muszę zwrócić uwagę na to, co odeszło, na to, co było ważne, ale już tego nie ma. Istotą pięciu kielichów jest właśnie objęcie tego, że rzeczy się zmieniają, że nic nie trwa wiecznie, że pewne rzeczy odchodzą, nawet jeżeli nam się to nie podoba. Więc tutaj czuję taką trochę walkę między sercem i umysłem. Umysł wyrywa do przodu i też mam wrażenie, próbuje trochę może się znieczulić, ale ten smutek wydaje mi się silniejszy. On jakoś tak koresponduje z tą trójką mieczy mocno i ten smutek będzie nas przytrzymywał. Przynajmniej na początku, bo oczywiście kluczem do wyjścia poza smutek jest jego integracja. Nie jego wyparcie, nie udawanie, że go nie ma, tylko jego integracja. I ten król kielichów tej integracji dokonuje. On widzi i rozumie wszystkie swoje emocje i one nie przesłaniają mu świata. To znaczy on je poważa, on wie, skąd się biorą, wie, czemu służą i je szanuje. A jednocześnie nie daje im sobą rządzić. On ma cel, on ma priorytety, on ma uporządkowane życie emocjonalne, on ma porządek w sercu. Potrafi ze sobą też godzić różne stany, różne interesy, również te, które gdzieś tutaj haczą o konflikt. Więc on dobrze, że się tutaj pokazuje, jest taką figurą głęboko zanurzoną w sobie, rozumiejącą działanie świata. Też mi się podoba, że na tej karcie łączą się dwa kolory, które do tej pory mieliśmy osobno. Jest tego trochę w trójce mieczy, trochę tej czerwieni i trochę tego błękitu. A tutaj też jego nogi stoją w wodzie, która jednak ma ten błękitny kolor powietrza odbijanego, czyli mamy tu jakąś refleksję, mam wrażenie, nad swoim stanem, nad swoją sytuacją, nad tym, co mnie spotkało smutnego, nad tym problemem, który próbuję rozwiązać. Mamy refleksję. Ta refleksja przynosi mi oświecenie. Zauważcie na aureolę wokół jego głowy. Zauważcie na aureolę? Co to znaczy? Zauważcie aureolę wokół jego głowy. Aureola często oznacza właśnie oświecenie, mądrość, przeniknięcie do sedna. I on to tutaj robi. Także mamy jakiś taki przełom wynikający z własnego doświadczenia emocjonalnego. Właśnie zintegrowanie trudnych emocji i tak naprawdę to dopiero pozwala nam ruszyć do przodu, co widać w ostatniej karcie, która jest nagle zupełnie żółta.
Natomiast po drodze jeszcze mamy dwa kielichy, co może sugerować, że w tej ciężkiej sytuacji, przynajmniej postrzeganej jako ciężka, tak? W tym jakimś kłopocie, bólu, niepokoju, możemy liczyć na drugie osoby, możemy liczyć na naszych partnerów, partnerki, przyjaciół, możemy liczyć na wymianę wartościowych informacji, ale też wzajemne jakieś takie przytulenie się, zrozumienie się głębokie, empatię, współczucie i miłość. Po prostu miłość, która też uzdrawia nasze serce. Więc mamy i jakby swoje zasoby, chyba że to jest ktoś bardzo mądry obok nas, kto nam doradza. Tak też może być, że godzi coś, co w naszym umyśle wydawało się nie do pogodzenia, ale ja zawsze tą energię interpretuję jako wewnętrzną na wypadek, gdyby nie zamanifestowała się zewnętrznie. I to daje nam parę do działania. Dwie buławy. Mamy tutaj ewidentnie zupełną zmianę dynamiki, tak jakby to coś, co wcześniej nas hamowało na zasadzie przeciwieństwa, że mieliśmy smutek i parę chęć do działania wynikającą z umysłu. Ja te dwie buławy trochę teraz rozumiem jako wyznaczenie wektora przez dwa różne wektory, nie? Przez dwa różne kierunki. Tak jak wcześniej wydawało się, że to jest takie wzajemnie się wykluczające, tak w dwóch buławach już niekoniecznie takie jest, chociaż one nadal się krzyżują, ale tak naprawdę mogą dzięki temu wskazywać nam cel i kierunek, że się krzyżują. Tak jak krzyżują się linie naszego wzroku z jednego oka i z drugiego oka, co nadaje nam głębi. Ja zawsze przy tych dwójkach mieczowych i buławowych zawsze sobie myślę o myśleniu, zawsze sobie myślę o widzeniu stereoskopowym, czyli przestrzennym właśnie. Przez to, że mamy dwa punkty odniesienia, możemy widzieć głębię. Jak patrzymy jednym okiem, widzimy wszystko w dwóch wymiarach, płaskie. Więc tutaj następuje jakieś właśnie zintegrowanie smutku, pogodzenie dwóch nurtów, które do tej pory wydawały się wykluczające, co przekształca to, co wcześniej nas hamowało, tak naprawdę w paliwo do działania. Dwie buławy są kartą chęci podbicia świata, są związane z planowaniem i z ciekawością tego, co jest dalej. Tak? Chcemy tutaj działać i wiemy, że będziemy działać, więc kończy się na zupełnie innej nucie ten tydzień niż ta, od której się zaczyna. Co nie znaczy, że te wszystkie rzeczy się anulują, tak? Mamy tutaj do czynienia z jakimś procesem, który Będzie miał swoje łatwiejsze i trudniejsze chwile. Wydaje się z chronologii jakby tych kart, że te trudniejsze chwile mogą być bardziej na początku tygodnia, ale to wszystko też może się przeplatać, to wszystko może też współistnieć po prostu, bo często jest tak, że stany w nas współistnieją, że nie są rozłączne, nie wykluczają się wzajemnie, tylko właśnie współistnieją i być może takiej syntezy tutaj potrzebujemy. Syntezy jakichś równie ważnych czynników. Uderza mnie, że tu są dwie dwójki, czyli mamy dwa czynniki, które są sobie równe i wzajemnie na siebie wpływają i mogą tak naprawdę działać na siebie nawzajem wzmacniająco, a nie wygaszająco. Nie musi tak być, że to się wygasza, to może wspierać. Więc możliwe, że mamy tutaj do czynienia z taką przebudową od samotnego borykania się z problemem i też ze sobą, z różnymi nurtami w sobie, do akceptacji, integracji tego, co trudne i też dzięki wsparciu być może od strony innej osoby, ale też dzięki jakiejś tam miłości i zrozumieniu siebie mamy złożenie tych rzeczy, które do tej pory tak bardzo do siebie nie pasowały, w coś, co napełnia nas energią, zamiast ją z nas drenować. Więc kończymy na optymistycznej bardziej nucie, takiej inicjacyjnej bardzo. Ja Wam życzę, żeby ten tydzień był uczący. <laughs> Bo wydaje mi się, że tutaj to może fajnie zadziałać, jak traktujemy to jako naukę, jako kolejne doświadczenie, jako okazję do zdobycia odznak, epoletów, czy tam jak to sobie nazwiemy, tak, ale takiej większego poczucia integracji z życiem, z jego złożonością, bo ono jest złożone. No a ponadto jakby i obok tego, tak już abstrahując od czytania, to po prostu wspaniałego tygodnia. Niech Wam się darzy i niech Wam się szczęści. A ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i bardzo Wam dziękuję, jak zwykle, za obecność tutaj, za Wasz czas, za Waszą uwagę, za wszystkie wyrazy wsparcia, jakie od Was otrzymuję. Zapraszam oczywiście do mnie, można do mnie pisać helixatar@gmail.com. Ten mail też jest w opisie tego filmu. Jeśli potrzebujecie czytania indywidualnego albo może czegoś jeszcze innego. Też to jest wszystko w opisie, możecie do mnie zagadnąć. Zawsze odpisuję, nie zawsze od razu. Jestem tam. I powinnam w ogóle być teraz częściej, bo wakacje nieodwołalnie się kończą. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pa!